Siemanko, z tej strony Adi. Witam po raz kolejny na moim kanale YouTube i zapraszam do oglądania moich filmików. Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Adi. Dzisiaj po raz kolejny zagramy sobie w Blacklight Retribution. Będzie to już szósty odcinek z mojej serii. Zaczęło się ostro, od razu jakieś strzały w plecy. Jednakże odstrzeliliśmy gagatka. Ups, miał on jednak przyjaciela. Ale zaczęliśmy z grubej rury. To my pierwsi zabiliśmy, to my pierwsi zostaliśmy czyimś katem. Spokojnie. A nie ma powodów do nerwów. Na razie jest jeden jeden. Wypatrzymy sobie jakiegoś wroga. Przypominam, że do tego służy przycisk na waszej klawiaturze oznaczony literką V. Wypatrzymy sobie jakiegoś wroga i po prostu go rozpierdolimy. O tak, to lubię. To tygryski lubią najbardziej. A więc dwa dwa. dwa dwa plus trzysta punktów. Jako że to jest Blacklight Retribution, nie będzie dzisiaj żadnego moralizatorstwa, nie będzie tutaj żadnych e, mądrych cytatów. Po prostu zajmiemy się szybką, twardą rozgrywką, szybkim, twardym ubijaniem wrogów. Przed ostatnią walką, przed ostatnim odcinkiem mówiłem, że sukcesem jest dla mnie ratio zero przecinek pięć. Dzisiaj będę się starał oscylować w granicy jeden, żeby po prostu sobie podnosić cały czas tę poprzeczkę do góry. A więc dążymy, panowie, do ratia jeden zero dzisiaj. Ups, ta akcja temu niestety nie pomoże. Ale jeszcze się zapewne odkujemy. Jak widzicie, gram znowu na kolejnej mapie. Jak to się mówi czasami, na kolejnej planszy. Ups, jest bardzo fajna, rozległa. Taka kontenerowo-skrzyniowa. Akcja toczy się chyba w jakiejś... Troszeczkę zamilkłem, bo chciałem koniecznie ubić tego przeciwnika. Akcja toczy się chyba w jakiejś, jakiejś fabryce. W jakiejś fabryce. Biegamy sobie tutaj wśród właśnie tych skrzyń, kontenerów, po metalowych, fabrycznych schodkach i staramy się kogoś wypatrzeć, zanim on wypatrzy nas i go zastrzelić.
Oj, ale ich tam się namnożyło. Namnożyło ich się wielu i od razu jakiś przycelował w mój czerep rubaszny. Przydałoby się znaleźć jakąś broń, znaczy zabrać ją jakimś zwłokom. O, tu ktoś leży, ale nie miał przy sobie żadnego karabina. Najprawdopodobniej ktoś już sobie go od niego wziął. To nasz. Oj, skończy, skończyła się ta runda, była bardzo krótka, więc postaram się dla was za chwileczkę zagrać w drugą rundę. Nie wyłączajcie waszych odbiorników. Tak, przenieśmy się więc do drugiej rundy. Zaczęło się. O, wypatrzymy wrogów. Mój przyjaciel z drużyny już do kogoś strzela ostro, czyli kogoś już sobie wypatrzył. Pobiegnę troszeczkę za nim. Ostatnio nagrywałem film dla młodszej części mojej widowni, Botanikule. I okazało się, że podczas nagrywania coś mój mikrofonik się nie spisał. Eee, całą ścieżkę dźwiękową były jakieś takie tajemne syczenia, tajemne dźwięki. I przepraszam was za to, z gó-, yy, przepraszam wam, was za to z tego miejsca i mam nadzieję, że sytuacja z tamtego filmiku nie ma miejsca teraz. Jednakże dowiem się o tym <laughs> dopiero ciut później. Też na YouTubie pytaliście mnie, jaki mam mikrofonik, bo fajnie nagrywa się nim. A jest to zwykły, szczerze powiedziawszy, jakiś mikrofonik, no, tam za parę złotych, który możecie zobaczyć na moim Facebooku, bo e, idąc śladem jednego z YouTuberów, zrobiłem sobie zdjęcie mojego mikrofonu także. Ale to tyle o mikrofonach, biegnę do walki. Biegnę realizować swoje założenia taktyczne. O Jezus, gdzież ja skoczyłem, zginąłem. Wyskoczyłem poza obszar rozgrywki.
osiem minut z drobnymi, znaczy siedem minut z drobnymi sekundkami do końca tej tury. A więc mam jeszcze mnóstwo czasu, żeby tutaj wyeliminować paru wrogów. Łoch, cóż tam było. Tutaj biegną. Granacik. O i drugi. Super. Granatem go chyba nie trafiłem, jednakże moje kule przycelowały mu prosto w jego plecy. Nie wiem. Podczas gry strzelić komuś w plecy to chyba żaden wstyd, prawda? Nie jest to żadne wbicie przecież noża w plecy. Pobiegniemy za nim. Oj, oj, oj. Aj, się nawrócił. Myślałem, że mnie nie zauważył i będzie sobie biegł, a ten koleś dostrzegł mnie znakomicie, wykazał się szybką, e, szybkim czasem reakcji, wrócił na tych schodach i mnie po prostu odstrzelił jak kaczkę. Mam już troszeczkę nazbieranych tutaj punkcików takich, za które mogę wypożyczać różne elim-, O, zabiłem go, zabiliśmy go. Za które mogę wypożyczać różne elementy swojego wyposażenia, na przykład ubioru, broni, są do wyboru różne lufy, celowniki. Jest tego cały ogrom, naprawdę musicie się sami z tym zapoznać. Ja na razie mało z tego korzystam, bo mało mam tych żetoników. Jednakże naprawdę jest tego cały, cały ogrom. Tak, wyeliminowany kolejny przeciwnik, kolejny wróg. Gdyby nie przeładowanie, może byłby ubity jeszcze jeden. Zwiał gdzieś. Troszeczkę tutaj za tymi kontera-, kontenerami postaram się go poszukać. Postaram się go za tymi kontenerami wypatrzeć i udało się. Nie wiem, czy to ten sam. Jednakże kogoś zabiłem. Po czym od razu ktoś zabił mnie. Przypominam, że Blacklight Retribution jest to gra, która jest do pobrania z internetu ze strony twórców, ze strony producentów tej gry za kompletną darmożkę. Możecie po prostu sobie ją pobrać, założyć tam konto u nich i cieszyć się darmową rozgrywką. Coś tam główna, główny instalator zajmuje około pięciu gigabajtów. Po nim pobierają się jakieś patche, to też coś tam było rzędu jednego, dwóch gigabajtów. I możecie już po tych wszystkich instalacjach, pobraniach patchy cieszyć się świetną rozgrywką Blacklight Retribution.
Ups, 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 ups. A twórcy tej gry nie próżnują. E, praktycznie co kilka dni e, jest do pobrania kolejny patch, kolejna aktualizacja, kolejne ulepszenia. Także gra cały czas się rozwija. Pobierzcie sobie ją i na pewno spotkamy się kiedyś na serwerach. cztery i pół minuty do końca rozgrywki. Przydałoby się zrobić jeszcze jakąś spektakularną akcję wojskową. Mamy flagę chyba. O, jest jakiś ziemowit. Pięknie, już nie żyje. Oj, oj. Ucieka, gonimy go. Ej. Gdzie on jest? Przepraszam do moich wrogów że za to, że czasami nazywam ich ziemowitami. Oj, zabił mnie. Po prostu nie zdążę czasami szybko przeczytać waszego nika i wymyślam wam jakieś śmieszne przezwiska. Oczywiście nie chcę tym was urazić, nie chcę tym urazić żadnego z was. Wszystkich z was traktuję jak należy i oddaję wam należyty szacunek wojowników. Tym bardziej, że jesteście często lepsi niż ja w tą grę. Wróg przejął naszą flagę i widziałem tam z nią gdzieś biegnie. Pierwszy raz gram taką flagową rozgrywkę. Trzy minutki do końca tury. Trzeba pod koniec tury być ostrożnym, żeby nie zginąć w ostatnich sekundach haniebną śmiercią. W jakiś głupi sposób. Ależ mam ochotę pociągnąć za spust i odstrzelić komuś czajnik. O Jezu, i mówiąc to normalnie jakiś snajper w wyśmienity sposób przycelował w moją makóweczkę i po prostu ją strącił. Dzisiaj malutko pograłem jakimiś broniami przeciwników. Biegam głównie, jak widzicie, ze swoim podstawowym kitowym karabinkiem.
Two minutes till exfil.
Dwie minutki do zakończenia tury. Jeszcze kogoś musimy zaskoczyć. Nie możemy być tylko ofiarą. Jest.
Os- o Jezus. Ostrzelałem go znakomicie. Jednak w sekundkę później zostałem zabity. Wielu z was się pyta, kiedy razem zagramy w Blacklight. Nie unikam was. Chcę z wami grać, jednakże te często godziny po prostu, w których wy gracie, nie pokrywają się z godzinami, w których ja nagrywam odcinki. Ale ufam w to, że wszystko to się w końcu jakoś zsynchronizuje i sobie wspólnie pogramy. Niecała minutka do końca rundy. Mam jakiś fajny karabin. Abym umiał go wykorzystać. Gonimy dziada. Oh yeah, oh yeah! Wykorzystałem tę wspaniałą broń. Jednakże ułamek sekundy później zostałem martwy, zostałem trafiony. O, dziewięć osiem, więc wspaniale mi idzie. dwadzieścia sześć sekund do końca rundy. A ratio dodatnie. Więc jestem z siebie bardzo zadowolony. Ups. O Jezus. Cóż to za monster. Zabił mnie, a szkoda, bo chciałem poczęstować go granatem ręcznym. Chłopaki go może tam obrobią. Koniec rundy. Nasza drużyna odniosła zasłużone zwycięstwo. Dzięki wam, chłopaki. Byliśmy naprawdę świetną drużyną. Gratuluję. I sobie, i wam. dziewięć dziewięć, więc ratio jeden. tysiąc czterysta sześćdziesiąt pięć punktów. Nie wiem, czy to dobrze, czy źle. Pewnie jakaś średniaweczka. Ważne, że nie byłem ostatni w swojej drużynie. Jestem bardzo zadowolony. Bonusiki, bonusiki zarobione. G P. Muszę sobie je wymienić później na jakiś nowy karabin, albo na jakiś nowy celowniczek i na jakieś nowe buty żołnierskie. A więc tak, moi kochani, dzięki za to, że oglądaliście ten odcinek. Przypominam, że był to szósty odcinek Blacklight Retribution i do zobaczenia już wkrótce w kolejnych odcinkach. Dzięki, trzymajcie się, pa pa, cześć.